Cześć, z tej strony Szarpi i witam Was w drugim odcinku spaceru po mapach. Dzisiaj na warsztacie mamy łódzką wieś autorstwa Piotr 777. Na początek, żeby to stało się tradycją, przeczytam Wam opis samego autora. Mapa jest wydana na LS Portal, nie była wydawana na ModHub i z tego co tutaj widzę, autor raczej nie próbował wydać jej na ModHub. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Witaj na łódzkiej wsi. Jest to moja pierwsza mapa, która jest inspirowana wsią z województwa łódzkiego. Mapa zawiera kompatybilność z modem Precision Farming, kompatybilność z modem Seasons, drzewa z DLC Alpine, krzaki, Deco Foliage oraz Ice Plain, czyli lodowe plainy, płaszczyzny. Prawdopodobnie chodzi o to, że jakieś tutaj może mniejsze rzeczki czy jeziorka, stawy po prostu są zamarznięte zimą. No i użycie drzew z DLC Alpine. Tu już mam odpowiedź, dlaczego mapa nie startowała prawdopodobnie nawet na ModHub. Kompatybilność z Maize Plus, dwa grywalne gospodarstwa, jeden skup zbóż, skup mleka, jaj, wełny, marchwi, cebuli, ziemniaków i buraków. Skup słomy, punkt poboru wody oraz wapna, tartak, ruch drogowy i pieszych, stacja benzynowa, biogazownia, kilka lasów, dodatkowe uprawy, żyto, pszenżyto, lucerna, koniczyna, orkisz, gorczyca, miskant, marchew, cebula, trawa końska, polna i pastewna. No to ja już wiem, z jakiej podstawki tutaj autor korzystał. <clears throat> Prawdopodobnie z tej samej, z której korzystam ja, tworząc Sokole. 220 pól, w tym łąki, gleba 360, czyli tak zwany multiteren, nowe tekstury pól, roślin oraz malowania terenu, maszyny startowe, animowane drzwi i światło, oświetlenie w oknach i na ulicach, misje na polach, tip call w budynkach, czyli kolizję wysypu, jakby ktoś nie wiedział, że możemy w budynku wysypać sobie na ziemię na przykład zboże czy cokolwiek i nie będzie przenikać przez ściany. Autorskie PDA, czyli autorska minimapa i wiele więcej. No, jakie wiele więcej, to myślę, że już sami się tutaj musicie przekonać, jeżeli zdecydujecie się pobrać tę mapę. Link oczywiście znajduje się w opisie pod filmem. Na pierwszy rzut oka, jeżeli chodzi o mapkę, mapka korzysta z modeli, ze statycznych modeli, które są wydane. Jak to wygląda na gospodarstwie, oczywiście zaraz sobie zobaczymy. To jest miejsce, w którym zaczynamy rozgrywkę po starcie save'a. No i generalnie mapa jest moim zdaniem na singla, ewentualnie jakąś mniejszą dwugraczową kampanię multiplayera. Co jeszcze mogę powiedzieć tak po pierwszym spotkaniu z tą mapą? Pola są ponoć charakterystyczne dla województwa łódzkiego. Jeszcze tego nie sprawdzałem, jak to wygląda na Google Maps, czyli pola są pasiaste, długie. Mapa nie jest jakoś szczególnie płaska. Mamy jakieś delikatne wzniesienia na polach. Generalnie teren jest bardzo ładny. Jeżeli chodzi o resztę, zapraszam do oglądania tego filmu. I właśnie dotarliśmy na pierwsze grywalne gospodarstwo. Gospodarstwo raczej małe, aczkolwiek z uroczym moim zdaniem podjazdem. Takie typowo charakterystyczna kostka, kratka, jakkolwiek to nazwać. Bardzo ładna tekstura kostki tutaj na ziemi. Oświetla się również bardzo ładnie, muszę przyznać. Maszynki startowe nie są z żadnych modyfikacji. Są to maszynki dostępne na podstawce gry. Odpaliłem sobie dla spaceru tutaj na poziomie kierownik gospodarstwa, więc i na kierowniku gospodarstwa mamy oczywiście maszyny startowe, nie tylko na poziomie łatwym.
Park maszyn całkiem przyjemny, wszystko ładnie tutaj ze sobą spasowane. Mamy case Maxum, mamy, słuchajcie, Masseya Fergusona 5613, bardzo fajny pakiet maszyn startowy. Myślę, że kto będzie chciał z tych maszyn korzystać, powinien być zadowolony. Ciekawa sprawa, część taka bardziej powiedzmy zwierzęca, tak? Część taka hodowlana jest tutaj oddzielona płotem. Tutaj z tego co widzę mamy kurnik, także ciekawy pomysł z tym ogrodzeniem, z tą siatką i tutaj z tą bramką, żeby nam kury tutaj nie wychodziły na podwórko, nie kręciły się tutaj, gdzie są manewry, gdzie maszyny manewrują, gdzie parkują. Oczywiście tutaj, żeby z jakiegoś tam zagrożenia nie było. Myślę, że fajnie pomyślane. Spotykałem dość często w różnych miejscach właśnie takie rozwiązania, że część, gdzie są zwierzaki przy gospodarstwach takich domowych, jest jakoś oddzielona. Tutaj mamy oborę dla krów, jeżeli się nie mylę. Próbuję sobie tylko namierzyć trigger, jednakowoż mam wyłączone znaczniki stref interaktywnych, więc teraz nie będę tutaj chodził, szperał i szukał. Oczywiście obora bardzo fajna, aczkolwiek ja osobiście preferuję tutaj może nie goły pustak, nie gołą cegłę, tylko jakąś ładną elewację, jakiś ładny tynk, aczkolwiek wiadomo, to jest wszystko kwestia gustu. Gospodarstwo jest bardzo fajne. Powiem wam, dla mnie to jest sztuka zrobić bardzo praktyczne, małe gospodarstwo. Tutaj widzimy, że mamy kilka garaży, mamy silos, jeden z moich ulubionych, skrzyniowy w takiej przejazdowej szopie. Bardzo fajnie tu wygląda, oczywiście od razu tutaj przy przejeździe możemy sobie zostawić przyczepy, nie ma najmniejszego problemu, mamy aż dwa wjazdy, także dwa stanowiska oprócz tego wszystkiego. Zbiornik na gnojówkę i płyta obornikowa jest na zewnątrz. Bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. Myślę, że gdybym po takich klimatach zdecydował się pograć, chętnie bym się tutaj skusił i na tym gospodarstwie sobie właśnie osiadł. Także bardzo mi się podoba tutaj gospodarstwo, małe, praktyczne. Nie ma co tutaj się pchać w duże maszyny, myślę na to gospo. Myślę, że tam ewentualnie jakieś średnie, średnio mniejsze powiedzmy maszynki i będzie wszystko elegancko. Gospo dla kogoś, kto nie musi mieć zaraz całego parku maszyn na gospodarstwie, nie musi używać jakiejś dużej ilości maszyn. No, myślę, że tutaj miłośnicy polskich klimatów jak najbardziej, takich typowo farmingowych, że tak powiem, polskich typowo farmingowych klimatów odnajdą się bez problemu na tym gospodarstwie.
Tutaj też sytuacja, której zdecydowanie jestem fanem, mianowicie skup jaj. Skup jaj zrobiony w takim klimacie zwykłego mieszkańca wsi, zwykłego gospodarza, który po prostu skupuje jaja od okolicznych rolników. Bardzo prosty, bardzo taki toporny, siermiężny, ale być może o to właśnie chodzi. Ja jestem zwolennikiem ostatnio, gustuję też na mapach w mniejsze skupy, mniej takie zamaszyste, takie gmachowate, takie potężne, takie wręcz kombinatoryjne, można by powiedzieć. Bardziej właśnie gustuję w skupach takich mniejszych, na mniejszych gospodarstwach, zwłaszcza że mapka, tak jak mówiłem, jest na mniejsze maszyny, więc problemu z manewrami tutaj być nie powinno. Drugie gospodarstwo skryte jest troszeczkę w innym miejscu, delikatnie oddalone od tego pierwszego, ale możemy je rozpoznać bardzo łatwo, ponieważ jest nietypowy model domu, no i nietypowa drewniana brama, która brzmi na metalową, aczkolwiek ma tutaj metalowe profile, także wszystko ładnie, wszystko spoko.
Bardzo fajnie zaaranżowany domek mieszkalny, mimo tego, że znów mamy gołą cegłę, ale to nie szkodzi. To jest wszystko zawsze kwestia gustu. Nawet ten domek, wydaje mi się, z tego co widzę, ma wnętrze, albo chociaż wrażenie wnętrza, ale jednak jest to domek z wnętrzem, więc możemy sobie do niego normalnie wejść, otworzyć drzwi. Proszę bardzo, wreszcie mamy mapkę, na której jest jakiś domek z wnętrzem i takim troszeczkę innym niż ta, powiedzmy, większość. Mebelki oczywiście wykorzystane są z domu z Felsbrunn bodajże, jaki możemy postawić sobie na Felsbrunn. Tutaj mamy taki jakiś salonik, przepraszam, nie popielniczka, tylko kubek na stoliku sobie ładnie tutaj stoi. Jakaś tam sypialenka, powiedzmy. Jedna, druga, tu ewentualnie jakiś pokój, nie wiem, dziecięcy chyba, bo tu jakaś piłka jest, tutaj jest laptop, tutaj mamy chyba sypialnię taką typową, normalną. No jest to bardzo fajnie urządzone, bardzo ładny, klimatyczny domek, naprawdę, no jest to można powiedzieć śmiało takie nasze swojskie wnętrze. Jeżeli chodzi o cały pozostały rozkład gospodarstwa, tego, na którym tutaj jesteśmy, no to oczywiście, proszę bardzo, mamy tutaj do dyspozycji oczywiście garaże. Tutaj już maszyn startowych nie ma. Jak rozumiem, jest to chlewnia, aczkolwiek sprawdźmy sobie na minimapce, aczkolwiek nie, to jest po prostu budyneczek taki zaadaptowana chlewnia, obecnie widocznie chyba na garaż. Aczkolwiek te statyczne świnki tutaj moim zdaniem nie są zbytnio potrzebne, ale okej, autor chciał, autor ma. Widzimy, jednak nie, przepraszam najmocniej, mamy tutaj jednak maszyny startowe, mamy tutaj New Hollanda, jest to bodajże T5, tak, T5 oraz oczywiście siewniczek mały Amazonka i tutaj również wydzielona część, widać autorowi taki styl gospodarstw się bardzo podoba i w dalszej części garażu tutaj jeszcze mamy Fiata, ciągniczek Fiata, Bizon w drewnianej stodole, czy tam szopie, beczuszka na wodę. Także generalnie ładnie to wszystko tutaj wygląda. Może być tak, że po prostu land będzie dostępny z całym dobrodziejstwem inwentarza w momencie, kiedy po prostu go kupimy. A jednak nie. Park maszynowy oczywiście stał się dostępny, ale ta niby obora i ta niby chlewnia są to zwykłe budynki statyczne. Kolejny garaż przejazdowy. No i dosyć dużo placu na to, żeby rzeczywiście może zbudować sobie tutaj jakąś oborę, a może jakąś chlewnię. Mamy tutaj pryzmę do kiszonki, kawałek pola, który należy do landu. Jest tutaj płasko, nawet na tym polu w miarę, więc można ewentualnie ten teren do zabudowy poszerzyć. Gospodarstwo fajne w okolicy takiego zagajniczka, jakiegoś powiedzmy mini lasku. Fajnie to wygląda. Również gospodarstwo na plus. Chyba nawet ogólnie cały rozkład podoba mi się bardziej niż to pierwsze gospodarstwo.
I kolejne oczywiście gospodarstwo małe na małe maszynki, zresztą tak jak sugeruje mapa i sugeruje areał poszczególnych pól. Nie jest to mapa na duże maszyny, na mega, mega duży rozwój. Ogólnie na plus, zwłaszcza tutaj podoba mi się otoczenie domu. Ten ogródek, tutaj jakieś kwiatki na jakimś drewnianym stelażu. Chodniczek, tutaj jeszcze mamy furtkę. Furtkę również oczywiście można otworzyć. Bardzo ładny chodniczek prowadzący, proszę bardzo. No i tutaj jakaś część wypoczynkowa do rekreacji. Jest tutaj taka <laughs> zaimprowizowana altanka porośnięta bluszczem. Bardzo fajnie się to prezentuje. Myślę, że gospodarstwo, zwłaszcza za ten dom z wnętrzem, zasługuje na uwagę. I myślę, że bardzo fajnie by się tutaj grało. Droga wjazdowa również jest spoko. Skup zbożowy jedyny na mapie. Oczywiście tutaj w rejonie tego skupu, w tym miejscu na mapie, na tym terenie konkretnym, znajdują się łącznie trzy skupy. Jeden zbożowy, czyli ten jedyny, skup buraków oraz skup ziemniaków. Wygląda to całkiem schludnie, muszę przyznać, aczkolwiek wiadomo, że już gdzieś to widzieliśmy, w sensie te modele już gdzieś widzieliśmy, ale wiadomo, modele modelami mogą być różnorodne, a z kiepskim pomysłem i tak skup nie będzie robił jakiegoś większego wrażenia. Mi ten skup się podoba, mimo wszystko, mimo tego, że ostatnio jestem właśnie, jak wspominałem, fanem mniejszych skupów, tak myślę, że ten skup jest wykonany całkiem spoko. Oczywiście klasyki zabraknąć nie mogło. Mamy tutaj słynne dafały z naczepami typu wanna. No nie mogło być inaczej, to już jest klasyka, to jest taki must have na polskich mapach, że musi być dafał po prostu. Musi być dafał. Bardzo łatwo można tu manewrować, jak widać mamy rajkę na wjazd, mamy rajkę na wyjazd i generalnie robota zrobiona całkiem spoko. Jakiś budynek biurowy, silosy, no i tutaj hale magazynowe na buraki oraz na ziemniaki.
Teraz znajdujemy się w dosyć malowniczej części tej mapy, chociaż otoczenie niektórym złośliwym na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest pasiaste pola, długie pola. To zresztą czym mapa się charakteryzuje, ale warto wspomnieć tutaj to miejsce, ponieważ ta malownicza droga przez tutaj ten dziko brzmiący zagajnik i ładnie ozdobione otoczenie tej dróżki jakimiś kamieniami. Generalnie teksturę trawy tutaj należy podkreślić i pochwalić, a raczej jej odcień, ponieważ tekstura jest znana. Muszę przyznać, że bardzo fajna droga malownicza prowadząca do skupu marchwi oraz skupu cebuli. Tak, właśnie tą tutaj dróżką, podziwiając <laughs> łono natury, możemy dojechać do skupu cebuli oraz do skupu marchwi. Kolejny mniejszy skup na mapie i gdyby ktoś chciał, tutaj mamy drugi wjazd, aczkolwiek zobaczymy, czy otwarte. Nie, zamknięte. Także tylko tą malowniczą dróżką się tutaj będzie można dostać. Skupu bel myślę, że tutaj nikt nie byłby w stanie pomylić z czymkolwiek innym, ponieważ wjeżdżając tędy przez ten główny wjazd do tego skupu, zobaczymy różne belki słomy poukładane gdzieś pod dachami, pod zadaszeniami. Także sam ten widok może nam już tutaj sporo mówić, co możemy tutaj sprzedać. Plac też całkiem pokaźny, także miejsce na manewry jak najbardziej jest. Można bez problemu zawrócić i z powrotem wyjechać. W okolicy drugiego gospodarstwa znajduje się handlarz zwierząt i w tym samym miejscu skup mleka, czyli tutaj, gdzie można kupić krówki, można sprzedać także wydojone z nich mleko. Rozwiązanie całkiem spoko, myślę, że warte przemyślenia. Ma to sens? Oczywiście, że ma to sens jak najbardziej. Handlarz sprzedaje krowy, zapewne też sprzedaje mleko od tych krów, które ma, a dodatkowo jeszcze skupuje mleko od lokalnych rolników i z pewnością sprzedaje z jakąś tam wybraną przez siebie marżą. Widok krówek na pastwisku, oczywiście statycznych, z dźwiękami. Jest to widok spotykany na polskich mapach dosyć często, aczkolwiek szkoda, że dźwięk tych krówek urywa się tak szybko. Zakładam, że mamy tutaj triggery odpowiednio do sprzedaży mleka oraz podjeżdżając tutaj mamy trigger do załadunku zwierząt.
I po raz kolejny myślę, że dróżka dobrze znana, ponieważ jest to dokładnie po drugiej stronie drugiego gospodarstwa, a mamy tutaj skup wełny. Gospodarstwo jest po środku, skup wełny po lewej, skup zwierząt, skup mleka, przepraszam, i sprzedaż zwierząt po prawej stronie. Zależy oczywiście, jak patrzeć. Wełnę sprzedajemy w przejazdowym garażu. Rozwiązanie proste, skuteczne, akurat niezbyt, no nie ma tego przerostu formy nad treścią. Co prawda, no nie ma tutaj po prostu dużych miejsc skupów na mapie, która jest dedykowana pod mniejsze maszyny. To, co tutaj autor nam ze skupami zafundował, ja oceniam pozytywnie, myślę, że jest jak najbardziej w porządku. Droga wiodąca przez las, który oczywiście można kupić, wyciąć i uczynić z tym terenem, co tylko dusza zapragnie, również należałoby wyróżnić, ponieważ no, dróżka bardzo ładnie wiedzie przez ten las. Las zresztą jest bardzo fajnie zrobiony, nie za gęsty, nie za rzadki, z dużą ilością krzewów, które podbijają klimat tego lasu. Możemy oczywiście zauważyć dodatkową roślinność, o której autor też wspomniał, dodatkową leśną roślinność, jakieś tutaj mniejsze krzewy iglaste, jakieś dodatkowe trawy, dodatkowa taka, można powiedzieć, no, taka dodatkowa ściółka, dodatkowe runo leśne, jeżeli to tak można nazwać oczywiście, jeszcze jakieś dodatkowe tutaj krzaczki przy wodzie i taki bardzo fajny, bardzo, bardzo fajna taka brukowa kładka. Oczywiście tutaj jest jeziorko, z którego no tutaj akurat wody czerpać nie można. Punkt czerpania wody jest we wcześniejszym jeziorku, kawałek dalej, skąd zacząłem kręcić to ujęcie, i wyjeżdżając z lasu ukazuje nam się pole, w oddali jakaś chata z jakąś stodołą. No po prostu klimat w tym miejscu roztopił moje serce, no po prostu powalił na łopatki. Nic tylko gratulować takiego pomysłu i takich widoków na mapie. Tekstury gleby na mapie prezentują się w sposób następujący. Tutaj na dole mamy teksturę kultywacji, po lewej widzimy teksturę orki, po prawej teksturę zasiewu. I jeszcze tekstura po sadzeniu ziemniaków prezentuje się następująco.
I spacer po łódzkiej wsi kończymy krótkim rzutem na sklep maszyn. Jest miejsce manewrowe, budynek, główny budynek sklepu. Oczywiście z wnętrzem, co też jakoś mega często się nie zdarza. We wnętrzu oczywiście mamy statyczne dekoracje, jakieś plakaty, jakieś skiby na półkach, jakieś części zamienne. Tam widzę jakiś tłumik bodajże, może jakieś elementy do kultywatorów. Proszę, stoliczki z prospektami, jakimiś czasopismami. No, wygląda to fajnie. No i trigger oczywiście umiejscowiony jest przy ladzie sprzedawcy, który chyba wyszedł właśnie na przerwę. Na koniec jeszcze tylko pokażę Wam rzut minimapki, tak jak prosiliście. I co? Widzimy się w kolejnym spacerze. Jak wspomniałem, link do mapy macie w opisie. Ja Was na dzisiaj oczywiście żegnam. Dajcie znać, jakie jeszcze macie sugestie co do realizacji tych odcinków. Mieliście ostatnio kilka fajnych pomysłów. Może jeszcze coś uda się wyciągnąć, aby ta seria rosła, aby poziom tej serii był jak najlepszy. Dzięki Wam wielkie za uwagę. Do zobaczyska. Trzymajcie się i cześć.